Chleb upieczony. Tak to wygląda. Hejka, witam na kanale Stare Schematy Płoną. A dzisiaj Wam pokażę, jak zrobić szybko chlebek. Tak. Mąka biała, chleb na drożdżach. Pół kilo, 300 ml wody przygotowanej, drożdże suszone, dodatki: łyżka siemienia lnianego, łyżka słoneczniku łuskanego i łyżka taka stołowa dyni, łyżeczka soli i łyżeczka cukru. To wszystko. Mąkę zaraz przesieję, aby ją napowietrzyć. Drożdże i cukier rozrobię w letniej wodzie. Niech zapracują. I tyle. Zabieramy się za robotę. Bez przynudzania. Dobra, przesiewamy mąkę. Pięknie. Ok, rozrabiamy drożdże i cukier. Wsypujemy. Pyk. Łyżeczka cukru. Wymieszamy. Jak już się zrobi taka piana, to znaczy, że pracują. Trzeba obserwować. 5 minut, 10. Zależy od drożdży. Dobra. I łyżeczka soli. Od razu już wrzucam do mąki. Pyk. Zrobione. Wymieszamy. A, zapomniał. I oliwa. Taką porządną stołową łyżkę oliwy do tego dodam. Do ciasta, jak już będę wyrabiał. Przyszła pora na <clears throat> dodanie wszystkich składników do mąki i mieszać. Drożdże zapracowały. Pianka się taka zrobiła. Wlewamy. Dodatki. Oliwa. Taką łyżkę porządną nalejemy na oko. Pyk. I co? Teraz musimy to dobrze wyrobić.
Tak z 10 minut. Najlepiej to ręką. Zaraz tam łapsko wsadzę. Dobra, łyżką to nie robota. Wyrabiamy 10 minut. Zostawiamy, niech wyrośnie. Dobra, jak się wyrobię, to się włączę. A tak jeszcze dodam. W razie potrzeby można troszeczkę mąki dosypać albo dolać wody, bo mąka mące nierówna. Tak, tylko chciałem o tym wspomnieć. Wyrabiamy dobrze, żeby to ciasto było gładziutkie. Jak na makaron. Ciasto wyrobione, taką gładziutką masę, tak jak widać. Jeszcze o. I do michy z powrotem. Kładę blisko grzejnika. Niech to ciacho ruszy. Szybciutko. I przykryję to ściereczką. Pieluchą tetrową. Kto pamięta takie czasy? Pieluchy tetrowe. <laughs> To było, nie? Trzeba było się babrać. Już nie powiem w czym. Dobra. Niech sobie rośnie. Z godzinkę. Patrzeć i obserwować. To na razie tyle na tym etapie. Ciasto sobie rośnie, a ja w międzyczasie montuję właśnie ten film dla Ciebie. I zauważyłem, że nie wspomniałem. Dodałem do tego 7 gram drożdży. Suszonych, suchych. Dobra, ja to przykrywam. Jakieś pół godzinki dopiero minęło. Niech rośnie dalej. Jeszcze z pół. Ciasto wyrosło, tak jak widać. Ponad godzinkę sobie <clears throat> fermentowało. Rzucam zaraz na deskę i jeszcze je zagniotę. Tutaj mam blachę już blachę, naczynie żaroodporne przygotowane. Posmarowałem oliwą. I tyle, zagniotę. Przykryję jeszcze raz tą pieluchą. Na jakieś 30 minut niech wyrośnie i wkładamy do piekarnika. I wielkie pieczenie. Jedziemy z tym chlebkiem. Wyciągamy ciacho. Wsypujemy trochę mąki. Wyrabiamy jeszcze raz.
Taką bułę. O, coś takiego. Malutki chlebek. Półkilowy to. Ładnie nacinamy. O, niech rośnie. Przykrywamy z powrotem ściereczką. Jakieś 30 minut, 40. Zobaczymy, patrzeć, obserwować. Chleb ładnie wyrósł. I co? Przyszła pora, wkładamy go do piekarnika. Chleb wylądował w piekarniku. Na spód dałem miseczkę z wodą i będę go piekł <clears throat> jakieś 45 minut. Temperaturę mam ustawioną na 220 stopni. I patrzymy, obserwujemy. No, może do godziny, do 50 minut będzie się piekł. Aha, jeszcze jedno ważne. Po jakichś 10 minutach zmniejszę temperaturę do 200 stopni. Chleb upieczony. Jak jeszcze tu jesteś i oglądasz, to napisz komentarz. Napisz jestem. Tak to wygląda. Chyba będzie dobry. A druga strona. Trochę słabo, ale ujdzie. Ładny chlebek. Dobra, muszę go przełożyć na kratkę i zwilżyć wodą. O, pyk. I przykryjemy. Pomalujemy go wodą, żeby chrupki był, skórka chrupiąca. O. I tyle. 2 godzinki chleb zrobiony. No, 2,5. Chociaż na wstępie mówiłem, że pokażę wam, jak zrobić szybko chlebek, nie? O, dobra. Przykrywam to teraz tą pieluchą. Wbrew pozorom nieobsraną. <laughs> Dobra. I teraz niech sobie tak poleży godzinkę. I przekroimy za godzinkę, zobaczymy, jak to wygląda w środku. Sprawdźmy, jak ten chlebek w środku wygląda. Chrupiące.
Średnio jestem zadowolony. Coś chyba za twarde ciasto było, trzeba o tym powiedzieć, bo słabo wyrósł. Ale to nic. Zjemy. Do tego bitki wieprzowe, musztarda, chociaż wygląda inaczej. Nie wyczepałem tego z tej pieluchy. Także polecam, róbcie swoje wyroby w domu. Chleby, szynki, kiełbasy, <laughs> co tylko możecie. Zawsze to taniej wychodzi. Ja taki chlebek robię dwa, nie więcej, 3-4 razy w miesiącu. No. Mniej węglowodanów. Próbuję się oduczyć jeść chlebka tyle. Ten chleb mi styknie na tydzień. Dwie kromeczki dziennie. No. Także tyle. Pycha. To by było na tyle z pieczenia chleba. Jak coś zrobiłem nie tak, to skomentujcie. Jak się choć tyczki, tyczki podobało, chociaż tyczki, to subskrybuj kanał, zostaw lajka. <clears throat> I ja się zabieram, to jest <clears throat> moja kolacja. Tyle na dzisiaj. Pozdrawiam, do następnego. Na sam koniec mała wtrątka. Wybaczcie mi to, że się tak zacinam i zacinam, no. Wiem, jakie to jest irytujące. Jakieś skróty myślowe, <laughs> niedopowiedziane zdania. Czasami tak mam, no trudno. Dobra. To już naprawdę koniec, nie ma już nic. Do następnego. Miej dzisiaj wspaniały dzień. Pozdrawiam.